Cześć! W tym krótkim materiale pokażę Ci, jak dodawać głos do Twoich projektów. Możesz tak naprawdę zrobić to prawie że w każdym projekcie, czy to będzie materiał wideo, ale też możesz dodać dźwięki, głos do slajdów prezentacji, czy chociażby nawet do postów na Instagrama. Musisz tylko odpowiednio ten projekt wygenerować, ale o tym na końcu naszego materiału. Jeżeli natomiast masz troszeczkę problem z nagrywaniem swojego głosu, albo na przykład nie masz profesjonalnego mikrofonu, a musisz coś nagrać, musisz nagrać komuś na przykład jakiś instruktażowy film, możesz wykorzystać wbudowaną w Canvie sztuczną inteligencję. Mamy dwóch lektorów, Kaję i Oskara, którzy Ci w tym pomogą. Już Ci pokazuję, jak to zrobić. Wejdę sobie na drugi slajd, na którym jest jakiś właśnie tekst, który poproszę sztuczną inteligencję, żeby mi przeczytała. Przechodzimy w menu podręcznym tutaj po lewej stronie do zakładki Przesyłanie i w przesyłaniu pod przyciskiem Prześlij pliki widoczny jest taki przycisk Nagraj się. Kiedy otworzymy sobie ten przycisk, mamy też tutaj opcję Wygeneruj głos sztucznej inteligencji. Klikamy sobie na ten głos i po otwarciu tego pola widzimy, tak jak mówiłam, Kaję i Oskara uśmiechniętych, czekających tylko na zadanie oraz pole do wpisania tekstu, który mają oni przeczytać. Możemy sobie ze slajdu na przykład skopiować ten tekst i wkleić go w to pole. Możemy także wybrać głos i wybrać język, w którym nasi lektorzy mają nam ten tekst przeczytać. Nie musi to być język polski. Jeżeli również nie czujemy się w mówieniu na przykład w języku angielskim, możemy tu wybrać sobie język angielski i dodatkowo właśnie nasz tekst będzie czytany przez sztuczną inteligencję. I teraz, kiedy już tutaj wrzuciliśmy sobie tekst, on nie musi być taki krótki, nie musi dotyczyć też jednego slajdu, to może dotyczyć całej prezentacji, a potem sobie możemy to pociąć. Jeżeli chcemy sprawdzić, jak będzie wyglądała nasza głosowa notatka, możemy tutaj odpalić play zarówno u Kai, jak i u Oskara i sprawdzić, jak czytają. I w zależności od tego, który nam się bardziej podoba, wybieramy poprzez kliknięcie i wybieramy Wygeneruj głos AI. I teraz zobaczcie, mamy nawet komunikat, dodano głos do osi czasu i pod naszym slajdem widzimy tutaj naczytany ten tekst, który wprowadziliśmy. I tak jak mówiłam wcześniej, może być to bardzo długi tekst, wówczas ten tekst będzie oczywiście dłuższy na timeline'ie, natomiast na początek polecam Wam, abyście wrzucali do każdego slajdu osobny właśnie wygenerowany tekst.
Co z tym plikiem dźwiękowym możemy zrobić? Kiedy klikniemy sobie na ten plik, pojawia nam się menu na górze, możemy oczywiście ją usunąć, możemy zwiększyć bądź zmniejszyć głośność naczytanego tekstu, a także ustawić sobie przyrastanie bądź też wyciszanie. Funkcja rzadko stosowana przy mowie, raczej przy jakiejś muzyce. Możemy sobie oczywiście też ten tekst przesunąć, bądź też na przykład w ogóle podsunąć pod inny slajd, co w tym przypadku akurat nie będzie miało większego sensu. Nasz materiał dźwiękowy, naczytany tekst możemy sobie również zmniejszyć bądź też poszerzyć, czyli też przyciąć. Wystarczy tutaj przycisnąć lewy przycisk myszy i za pośrednictwem właśnie strzałek sobie zmniejszamy bądź też zwiększamy naczytane pole. Oczywiście do takich wartości, do jakich jest maksymalnie ono naczytane. Nie możemy tego w nieskończoność rozszerzać. Mam nadzieję, że ta funkcja Ci się przyda. Tak jak już wspominałam, najlepiej zacząć sobie od tego, żeby generować głos pod każdy slajd i dokładnie teksty wrzucać właśnie w zakładkę przesyłanie, wygeneruj głos i tutaj dodawać im kolejne przykłady do czytania. Na koniec jeszcze podpowiedź. Pamiętajcie koniecznie, żeby zadziałało wszystko, prezentację czy jakikolwiek projekt musicie wyeksportować do formatu MP4. Nie może być to PDF, nie może być to JPG, nie mogą być to żadne inne statyczne materiały, tylko musi być to materiał wideo.
Dajcie znać, czy ta funkcja się Wam przyda. Wypróbujcie sobie, przetestujcie, a ja zapraszam do kolejnych materiałów.